Witam Was serdecznie i zapraszam do Kącika Hani. Ja jestem Hania i dzisiaj jesteśmy w Melbourne, także zapraszam Was na spacer i przejażdżkę po centrum Melbourne. Podczas tego spaceru opowiem Wam trochę na temat moich metod leczenia, jak do nich doszłam, jakie mam podejście i zacznę powoli Wam opowiadać, co dokładnie robię. Ten dzień, który teraz dzisiaj nakręcam, to jest dzień, kiedy mieliśmy właśnie wizytę w szpitalu i czekaliśmy. Wizyta była w południe, więc mieliśmy trochę czasu i zrobiliśmy sobie wycieczkę do Dockland. Ta cała wycieczka jest nagrana w następnym filmie, <laughs> ponieważ będzie to w takiej kolejności, to nagram. Tutaj zbudowano, słuchajcie, całe potężne dzielnice, shopping center, znaczy się sklepy, domy i to stoi dosyć puste. Tak objechałam, to myśmy to i tramwajem, i statkiem popłynęli i nabudowano potężne inwestycje, które wyglądają, że nie znalazły chętnych i wyglądało to dosyć pusto, a cały czas gro ludzi niestety pozostaje w samym centrum miasta. Wiecie, życie to taka podróż przez czas i człowiek podczas tej podróży zbiera różne doświadczenia, różne informacje, uczy się różnych rzeczy i ciągle, <laughs> ciągle się uczy. Jednej rzeczy, której ja się nauczyłam, to to, że jak coś trzeba sobie załatwić czy zrobić, to niestety wszystko trzeba samemu. Spójrzcie na tą nową architekturę tych domów. Niektóre te wieżowce były niesamowicie ciekawe, bardzo dużo koloru, zupełnie inny styl, który jest mi znany, czasami trochę szokujący, ale całkiem interesujący. No i nabudowano takie olbrzymie inwestycje, no i teraz to czeka na chętnych. Dosyć to smutno wygląda, ale taka sytuacja w tej chwili jest przez cały świat, ponieważ prawdopodobnie nadwyżka jest wszystkiego wszędzie. Jak Wam się podobają takie kolorowe <laughs> budynki? Ja nie bardzo lubię, dla mnie to trochę pstrokato wygląda, ale muszę przyznać, że może trochę ożywia krajobraz. Nigdy człowiek nie wie tego, co życie trzyma dla niego w zanadrzu na następne dni, tygodnie. Ja nigdy w życiu bym nie podejrzewała, że mogę dostać raka, ponieważ u mnie, ani u mojej mamy, ani u mojego ojca nikt nigdy raka nie miał i ani nie było takich przypadków. Ja dosyć dobrze się odżywiam, więc nie przypuszczałam, że taka możliwość jest, ale z tych informacji, które zebrałam podczas całego swojego życia, zawsze wyobrażałam sobie i byłam przekonana, że jak ktoś dostaje diagnozę raka, to trzeba natychmiastowo zacząć leczenie, bo to jest takie ważne.
że każda minuta się liczy i tak dalej. Tutaj przyszliśmy na market, który jest potężny, on zdaje się jest otwarty cały tydzień i muszę przyznać, że ceny owoców i warzyw w Melbourne są zdecydowanie tańsze niż te, które są u nas w Perth. Obeszłam bardzo duży wybór, mandarynki były po pięćdziesiąt centów, zresztą ponagrywałam na ile mogłam z bliska, żebyście mogli sobie obejrzeć. Market był potężny, olbrzymi. Zdaje się, że to nie jest jedyny, bo widziałam w broszurkach, że, że są jeszcze inne ym, <laughs> takie miejsca. No i tak wracając do tej mojej choroby, jak dowiedziałam się, że mam raka, było to w grudniu. W grudniu się dowiedziałam, że mam guzy, a w styczniu tego roku dowiedziałam się, że te guzy są rakowe. To przeżyłam ogromny szok. Przede wszystkim przeżyłam taki szok, bo spodziewałam się natychmiastowej jakiejś operacji, jakiejś interwencji. Nic takiego się nie stało. To był olbrzymi szok. Ja nie mogłam zrozumieć, dlaczego się tak dzieje. Więc tak jak zwykle musiałam usiąść i zacząć czytać, badać, słuchać, zbierać informacje i im dalej się zagłębiałam, to odkryłam, słuchajcie, że onkologia niestety nie wie niewiele na temat raka. My po prostu ludzie nie mamy jeszcze takich informacji i błądzimy kompletnie po omacku, po ciemku. Zaczęłam studiować metody leczenia, które oferuje nam medycyna. Metody leczenia są bardzo nowe, dopiero one istnieją od pięćdziesięciu, czterdziestu lat, więc dopiero zostały przez człowieka stworzone. Bardzo ciężko jest znaleźć wyniki, jakie osiąga nasza onkologia w leczeniu, ponieważ wiecie, my ludzie mamy takie tendencje, że pieniądz bardzo często zaćmi nas i idziemy w złym kierunku i człowiek często zamiast wybierać dobro jednego, to wybiera pieniądze. I ponieważ ludzie stworzyli takie prawo, że to, co natura stworzyła, nie bardzo można na tym robić pieniądze jako medycyna, więc medycyna poszła w takim kierunku, w jakim poszła, który stwierdziłam, że jest bardzo młody, bardzo niewiele wie, no i zaczęłam studiować stare metody. No i doszukałam się ogromnej ilości materiału, że istnieją metody, które istnieją na przykład od dwunastu tysięcy lat, metody, które ogromnie ciężko jest znaleźć, jaki mają sukces, ponieważ nikt takich statystyk nie prowadzi. W ogóle to jest <laughs> bardzo ciekawe, wiecie, dopiero jak człowieka to dotyczy, a to są z oceanu przeróżne pyszności, kraby, krewetki, ostrygi, co kto lubi, bardzo ogromny wybór tego było. Wszystko wyglądało bardzo świeżo i bardzo pięknie. My ludzie mamy taką naturę, że bardzo często pieniądz powoduje, że przestajemy widzieć dobro czy życie drugiego człowieka, bo pieniądz staje się ważniejszy. Po prostu taka nasza charakterystyka jest i tak też stało się w medycynie.
W tej chwili jest brak równowagi, ta równowaga prawdopodobnie niebawem przyjdzie, ale na dzień dzisiejszy tej równowagi brak. No i po paru miesiącach życie tak ułożyło, że ponieważ nie mogłam dostać żadnej odpowiedzi z-, od systemu medycznego i żadnej pomocy i po pewnym czasie ja, ja po prostu miałam straszny szok. Ja oczekiwałam, że tak jak zawsze wejdę do gabinetu lekarskiego i <laughs> dostanę lekarstwo jeden, dwa, trzy, czy jakąś operację i chwila i sprawa będzie załatwiona i będzie po wszystkim. Okazało się, że niestety tak nie jest, a mnie tutaj <laughs> bardzo nogi bolą się, tak schodziłam, że już ledwo, y, chodziłam, więc to była największy nasz ból, słuchajcie, chodzenie w butach. Tak nam dokuczały. My od dwudziestu dziewięciu lat, może nie od dwudziestu dziewięciu, ale przynajmniej od dwudziestu pięciu lat chodzimy w laczkach albo boso. I jak człowiek musi raptem ubrać buty, to jest straszna męczarnia. I owszem, do pracy buty się nosi, ale jeżeli się pracuje w, w biurze i to każdy potem pod <laughs> biurkiem te buty ściąga. A tak po ulicy to my rzadko kiedy wychodzimy do miasta, a do naszych sklepów, tych takich dzielnicowych, to można w japonkach chodzić, a tutaj człowiek ubrał buty, bo miało być zimno, miał być deszcz, więc żeby w stopy nie było zimno i strasznie przeżywaliśmy to. W każdym bądź razie po paru miesiącach studiowania odkryłam, że metody chemoterapii mają dopiero czterdzieści trzydzieści lat. Wyniki się okazuje nie są zawsze też miarodajne, ponieważ takie przepisy ludzie stworzyli, że żeby jakiekolwiek lekarstwo wpuścić na market, wystarczy mieć grupę dwudziestoosobową, gdzie trzydzieści procent jest success rate i to wystarczy, żeby dostać zezwolenie na wpuszczenie syntetycznego środka. I jak zaczęłam czytać, jakie są zasady zatwierdzania chemicznych metod leczenia człowieka i zaczęłam czytać o naturalnych metodach, między innymi odkryłam marihuanę, która jest lekarstwem używanych przynajmniej przez dwanaście tysięcy lat z sukcesem. Jak zaczęłam czytać, że jeszcze w historii istnienia człowieka na świecie nigdy nikt od marihuany nie umarł. Jak zaczęłam czytać, że w tej chwili są ogromne badania i z tego, co domyślam się, to całkiem możliwe, że success rate jest około trzydzieści procent podczas używania marihuany, kiedy podczas naszej konwencjonalnej metody sukces jest tylko dwa procent, jeżeli się dobrze poszuka i wydłubie dokładnie, może i na pierwszy, a to jest <laughs> siłownia, która była w hotelu, ale niestety nie poszliśmy, bo cały Boży Dzień chodziliśmy tak, że mamy straszne bąble już bez używania siłowni.
Widok był przepiękny z tego hotelu. Takie rozświetlone miasto wyglądało bardzo cudownie, <laughs> także codziennie mieliśmy przyjemność oglądania tego. Słuchajcie, ja tych klipów nagrałam tak dużo przez kilka dni. Ten materiał był długi, on się dosyć długo ładował na komputer. I ja teraz jak te filmy robię, to nie mam możliwości pamiętać, który już klip na, puściłam, <laughs> którego nie. Więc jeżeli będą powtórzenia, to proszę wybaczcie mi, bo inaczej bym musiała ogromną ilość czasu poświęcić, więc jak będą powtórki, <laughs> będę starała się opowiadać ciekawe rzeczy. My już jesteśmy po wizycie. Ta wizyta w Melbourne była mi potrzebna, słuchajcie, żeby się przede wszystkim upewnić, że to, co myślę, to, co się dowiedziałam, wszystkie swoje informacje, że są prawdziwe. I po prostu ja się dowiedziałam, że my ludzie bardzo niewiele wiemy na temat raka. Budzimy się rano, <laughs> idziemy pod prysznic, a tutaj taka ciekawostka. O, zobaczcie, jak lustro zaparowało. Ja się jej zasłaniam, nie widać. Środek jest, musi być jakoś podgrzewany, a bo to jest para. O. I to uparowało. A w tym lusterku i w tym mi kamera zaparowała, muszę uciekać.
Zboczona baba, no.
Może i zboczona, ale mi kamera zaparowała. Już odparowuję. Więc wizyta w sumie była taka, jak się spodziewałam, czyli wszystko to, co ja zdobyłam, wszystkie moje informacje i wiedzę, którą posiadam, została potwierdzona. Nikt nie wie dokładnie, która metoda na raka działa, ponieważ nie mamy takich, nie ma takiej wiedzy. A tutaj ślub w parku, to po drodze <laughs> jak szliśmy, bo tutaj z tyłu, za tym parkiem właśnie jest Peter MacCallum, to jest szpital dla ludzi chorych na nowotwora. Nie wiem, dlaczego te obręcze na drzewach były. Miałam się zapytać kogoś i nie zapytałam, więc tych, którzy mieszkają w Melbourne, proszę powiedzcie mi, dlaczego na wszystkich drzewach są obręcze, czy, czy to jest przeciwko kotom, czy przeciwko na przykład posumom. Ja poświęciłam ogromną ilość czasu na studiowanie w tej chwili wszystkie informacje na temat nowotworów i wydaje mi się, że mam dosyć głębokie, na pewno wiem jedno, że nie, nie bardzo wiele wiemy. Cała medycyna, która dzisiaj funkcjonuje, ona dopiero ma czterdzieści czy pięćdziesiąt lat, więc jest bardzo młoda i bardzo ciężko powiedzieć, jakie jej są rezultaty. Natomiast te wszystkie holistic medycyny ziołowe, one istnieją tysiące lat. A jak już Wam powiedziałam, jak się poszperacie, to się okaże, że ludzie, którzy leczą się normalnymi metodami, czyli chemioterapią i radioterapią, nawet jeżeli ona ma sukces, to bardzo często ten rak wraca z powrotem, ponieważ chemioterapia i radioterapia sama z siebie jest bardzo mocno rakotwórcza.
Więc jak ja zaczęłam o tym czytać, to stwierdziłam, że to jest trochę dziwne, żeby substancją rakotwórczą leczyć nowotwora. I to jest tak samo, jak się bakterie leczy antybiotykiem. Jeżeli ich się nie zabije w pełni, to bakterie się bardzo silne robią i potem mogą powodować ogromne spustoszenia w organizmie. Podobnie jest z chemioterapią. Chemioterapia nie zabije bardzo często wszystkich komórek, a jeżeli taka sytuacja jest, że nie zdoła zabić wszystkich komórek, to one po kilku latach wracają w bardzo wzmocnionym stanie. A ja tu <laughs> nakręciłam artystyczne dzieła prawdopodobnie młodych ludzi, którzy tutaj spędzają, bo widzę, że stoi młodzież i tutaj puszkami obmalowuje ładnie mury. Piękny ten dworzec w Melbourne stary, przecudowny. W ogóle cały transport, tak jak Wam powiedziałam, jest świetnie zorganizowany. Zaproszę Was również do kasyna, ponieważ poszliśmy do kasyna. <laughs> W Perth nam się nigdy nie chce, chociaż kiedy na początku, jak kasyno otworzyli, to chodziliśmy, bo nasze pertowskie kasyno jest również piękne, ale to jest ciężko się wybrać, a ponieważ tutaj byliśmy w samym centrum, to chodziliśmy, a to jest katedra olbrzymia. Ja już nawet nie pamiętam, czy ja wchodziłam do środka do niej, czy nie, ale bardzo możliwe, że była zamknięta. A to młodzież wraca w mundurkach z prywatnych szkół. Nie, to nie było chyba, a może tak, trudno mi, nie wiem, bo zwykle prywatne szkoły mają takie same torby, cała młodzież. Z tego co wiem, jak moje dzieci chodziły do prywatnych szkół, to musiały mieć wszystkie takie same skarpetki, takie same gumki na włosy, takie same czapki i takie same torby. Czy to były torby sportowe, czy to były torby szkolne, musiały być wszystkie jednakowe. Natomiast w szkołach państwowych takich wymagań nie ma. Także porozmawiałam z lekarzem w Melbourne i potwierdził on również, że to, co robię, powinnam robić, ponieważ oni faktycznie, wiecie, bardzo by chcieli nam pomóc. My wszyscy byśmy chcieli sobie pomóc, po prostu nie wiemy i błądzimy. Każdy z nas, jak jest skazany na tego raka, to musi sam podjąć decyzję, ponieważ nie mamy, że tak powiem, stuprocentowej odpowiedzi i nikt nie wie dokładnie, która decyzja jest prawidłowa, tylko czas może pokazać. A ponieważ nie ma na przykład dwóch Hani, jedna, która będzie robiła chemioterapię i radiację, a druga, która nie będzie robiła, żeby można było porównać, więc takich statystyk nie mamy. I ciężka to jest droga takiego człowieka, który jest chory i dlatego, ponieważ nie ma drogi, która jest jednoznaczna, wybrałam naturalną drogę i postanowiłam leczyć się między innymi marihuaną. Jak to robię i w jaki sposób się leczę tą marihuaną, opowiem Wam w następnym odcinku.
W każdym bądź razie jest to naturalny środek, jeden jedyny na naszej planecie Ziemi, od którego nie można umrzeć. Jeszcze nigdy nikt nie umarł od przedawkowania marihuany, natomiast morfina, kodeiny i wszystkie lekarstwa, które mamy na recepty, powo-, mogą spowodować śmierć i powodują śmierć w, org-, w ogromnych ilościach. Natomiast marihuana jest sto procent bezpieczna. I byłam bardzo zszokowana, jak zaczęłam te informacje zdobywać, ponieważ słuchajcie, ja się nigdy marihuaną nie interesowałam, ani <laughs> żadnymi narkotykami i raptem stanęłam w takiej sytuacji, że musiałam i szok przeżyłam, jak dowiedziałam się, że jeszcze w historii ludzkości nigdy nikt nie umarł od przedawkowania marihuany i że fizycznie jest to niemożliwe. I jak zaczęłam to studiować, y, głębiej i głębiej, to zaczęłam zbierać coraz większe informacje i po prostu podjęłam taką decyzję, że, y, to postanowiłam zrobić. Spójrzcie na te wieżowce, one są całe zrobione, y, z luster. Jak taki <laughs> gorący dzień jest to podobno takie lustrzane wieżowce potrafią i samochody w pobliżu potopić. Gdzieś taki przypadek był, Janusz mi ostatnio opowiadał, ale nie pamiętam, y, gdzie. Także architektura Melbourne jest dosyć ciekawą architekturą. Na dzisiaj to już będzie wszystko. Dalej będę opowiadała. Opowiem Wam dokładnie, w jaki sposób ja swoje lekarstwa przygotowuję i co ja robię. Jak na dzisiaj dziękuję Wam za miły spacer razem ze mną. Mam nadzieję, że nogi Was nie bolą. Ja jestem Hania. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia.